Idźcie sami. Ja e, tutaj sobie postoję.
O! Jakie dziwne pole! Marchewkowe.
Marchewkowe pole rośnie wokół mnie, w marchewkowym polu jak warzywo tkwię, głową na dół. Zakopany niczym struś, chcesz mnie spotkać. Głowę obok w ziemię wpuść, wszystko się może zdarzyć. Wszystko się może zdarzyć.
Po co ci ten czajnik?
Podlewam grządki za karę, bo nie lubię marchewki.
Ja lubię marchewkę.
Ja też, jest słodka.
I zdrowiutka.
Marchewkowe po ogrodzie miewam sny, w marchewkowym stanie jest najlepiej mi, rosnę sobie. Dołem głowa, górą nać, kto mi powie, co się jeszcze może stać? Wszystko się może zdarzyć. Wszystko się może zdarzyć.
I to smakuje.
Mm, mm. Pyszna i słodziutka.